Kliknąłem, a i tak mnie walnąłeś. Czemu mam krew na głowie?
O.
Na włosach mam krew.
O. No Dutch! Bo ci młotkiem zaraz młotek ostateczną działo wyciągnę młotek. Nie no, serio?
A ja wziąłem rewolwer.
Ej, ale ja też, ja nim. O kurde. Nie!
Oho.
Ej, ale nie wiem, chyba tak, ale wtedy poniesie koszty, jeżeli masz ubezpieczonego.
Nie mam.
O.
Tego. Kurde.
Kurde, nie mogę go walnąć.
A Adi, to jest pościg.
Get. <clears throat> Typowe pościgi w GTA 5. Nie! Ej! Nie! Ej!
Nie!
Obronił!
Nie!
Nie!
Mój koń!
O.
Arthur! Where are you?
Leny! Nie, czekaj, nie. Dutch!
Arthur!
Dutch! Where are you?
Arthur!
Yes, Dutch.
Where are you?
Here, Dutch!
Where?
Dutch! Dutch!
What?
Stop it!
Oh! What are you doing?
You're... Oh, come on, Dutch!
Arthur! Arthur!
Yes, Dutch. Dutch.
Come to me.
Where are you, Dutch?
O, widzę cię! Tu jestem, światełko, widzisz? Skacz!
Dutch! What are you doing?
Skacz! Skacz! Zrób podwójne!
We...
Złapię cię!
Oh.
Arthur? Are you okay? Arthur? Jezus Maria, znowu się spotkałem.
Jesus Christ. Dutch, shut up!
Arthur! Arthur, are you okay?
Dutch, do you wanna see a magic trick?
Ła!
No.
Dutch!
Kolejny cios. <laughs> Kto koń się stresował? Ej, bo koń się zestrał na swoje
Włodzimierz Biały! Włodzimierz Biały! Włodzimierz Biały! <laughs> Ale lepę! Ale lepę żeś dostał! Kurde! Dobry, dobry jest!
Czy chcesz go przez okno?
No wiem, tak, chcę go przez okno.
Ej!
Stawiasz się? <laughs> Udało! Zabił mi go! Dobra, ty wal z nim, ty wal z nim, ty wal z nim.
Nie bij go! Czemu?
Nie, no nie rewolwer wyciągnął? Nie wyciągaj rewolweru.
Pomóż mi!
No co pomóż, no dawaj!
Ale on ma wyższy Czemu ja go zrobiłem?
Bo rewolwer wyciągnąłeś, geniuszu. Ej, ale jak on wygląda w ogóle?
Dobrze, dobrze mu tak. No przecież robię unik! No co?
No co?
Znaczy co pośledzone.
No.
Ej, nie wiem, czy uniki są upośledzone.
No?
No.
No co?
Idziemy do góry.
Z 60 nie gadam. Chodź tu.
O!
Chodź tu. Gdzie?
Adi, mam pomieszczenie.
Czekaj, muszę wyjaśnić pewnego koleżkę. Pan jest ewidentnie pijany.
Adi! Artur!
I fight!
Wszyscy są w łóżku.
I fight!
O! Adi, masz kolejnego! Jak poświeciłeś?
O! Kolejny! Chodź. Leć tam w dół.
O!
O, ale poleciał!
O! Kolejny! O!
Ej, wbił kolejny!
E!
Mam go, mam go. Ugh.
Aaaa!
O!
A!
O! Artur! Artur!
On umarł chyba.
Wiem.
13 minut i się zaczyna moczyć. Dobra.
Czekaj, bo nie tego, bo chciałem ciebie. Co się robi?
Nie.
Co się robi?
Co się dzieje?
O!
Ej!
Ej!
Nożownik!
Ej! A!
Ej, ja leżę, nie mogę nic zrobić. Ja jestem pieskiem takim. Hał, hał! Ej, kopnął mnie bez powodu. Kopię. O.
Zabiłem nożownika.
Nie zdążyłem. Dobra, dobrze, dobrze. Nie zdążyłem go ucucić, kurczę. I teraz to się szeryf ten. Ej, <gasps> zastrzelił mnie, pomóż mi. <laughs> Ja widzę.
O!
Ała.
Nie! Adi, kot czarny na nożownika.
Wiem! Kurde. Ja. Ej, biję się, pomóż mi szybko! Chodź tu!
Biegnę.
Oddala. Nie! Umrę. Pomóż! <laughs> Wytrzymałem! Jeszcze trochę dawaj, zestrzel go! Zestrzel go! Jest!
Uj.
Wykończyłem go.
O! Patrz, jakie idealne miejsce. Myślisz, że krokodyle się nim zajmą?
Nie! On prawie Co? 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 Co ty tu? Daj go, daj go, daj go tutaj. Co?
Dlatego go odrzuciło.
Czekaj. Za trzy! O kurde, trafiłem.
Nie!
Nie! Nowe. Nowe.
Czekaj, bo... Co się stało?
Laso? Złapałem cię!
Pomocy!
Gdzie ty jest? Co jest?
Dobra. Ej, Adi. Myślisz o tym samym?
Horsey, horsey. Dutch. Not this time. Dutch! Jesus Christ! Shut up! Shut up!
A! No co?
Ugh.
Myślisz, że tak było w filmie?
Egzek. Chyba nie da rady.
Sam spadłeś. Stój, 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 sprawdzam.
No.
A podejdź tutaj na skalę. Tutaj, tutaj, pode mną, no.
Wiem, właśnie się... Kurde.
No dawaj, dawaj, dawaj. O kurde.
Nie! Ała! Ała!
Adi, Adi, lecę!
A! Co? No debil.
Co ci spadłem?
Nie.
Nie, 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 sorry, sorry, sorry.
O! Ach. Dzisiejszego dnia, czyli nie wiadomo w sumie jakiego, niniejszym
Słuchaj mi stópkę.
z oddziałem Rzeszy Niemieckiej pan jest, musi pan dostać egzekucję.
Nie! Ha! A! Czemu to są kości ludzkie?
Mężu, tylko się nie Kościół, mężu, tylko się nie potknij, jak będziesz do mnie chodził, dobra?
Co?
Nie potknij się o kości.
Ła!
Jezu, mówiłam coś.
To jest moja klata!
Ej! Spokój się, zostaw go. A! Jak mnie wrzuciłeś?
No skacz.
A! Głupi. Idiota.
Ała! Chodźmy tam.
A!
O!
O Boże. Miałeś z pół metra.
Nie. Dostałem napaść. Oha.
Malina, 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 pa. Uspokój się, bo cię walnę tym młotkiem.
Ty to widziałeś? Ja ciebie walnąłem, ale ty zrobiłeś puch.
No. <laughs> Młotkiem dostał.
Moja rodzina jest uga buga.
To co jest?
Ty też?
Ale ja strzelam z łuku.
Ja też strzelałem z łuku.
Okej.
Sadystka. Alfa jest rozgoryczona decyzją córki i opuszcza królestwo. Jakiś czas później grozi jednak naszym bohaterom. Pokazuje im ogromną hordę zombie, którą ma pod swoją kontrolą. Ostrzega, że jeśli ktokolwiek przekroczy wyznaczoną przez nią linię, horda ruszy na ich osadę. Linia wyznaczona jest głowami osadników nabitymi napalmem. Wśród ofiar nie ma jednak nikogo ważnego. Może.
Targi książki Empiku. W salonach 60% rabatu na drugą tańszą.